Siema. Jeszcze raz. Siema. Dzisiaj Wam chciałem zaprezentować kurteczkę Małachowski. Jest to ekstremalna kurteczka na temperatury minus trzydzieści pięć stopni. Jest tu no w cholerę puchu, jest strasznie, jak widzicie, wielka, nie? Aż taki wielki to ja nie jestem. Więc widzicie, jest ekstremalnie wielka i puszysta. E, firma Małachowski, każdemu z Polski powinno być to znane, robią bardzo dobrej top jakości ciuchy z puchu. Okay. Dwie kieszonki w środku na jakieś małe, małe sprzęty i kieszonek wewnętrznych to by było tyle. Jest tutaj wywietrz, a nie, to też jest kieszonka. Tak, też kieszonka. Myślałem przez chwilę, że mam wywietrzniki. Nie, to są takie dwie duże kieszonki, naprawdę wielkie, sięgają aż, aż dotąd, nie? Więc tutaj łapawice, cokolwiek naprawdę ogromnego wejdzie. E, są też tutaj w kieszeni takie ściągacze i one ściągają tutaj w pasie. Idą tu w pasie i ściągają. Tutaj też jest jakaś dodatkowa regulacja, to jeszcze będzie trzeba wykminić dokładnie. No ale widzicie, kurtka na minus trzydzieści pięć stopni. Swoje też kosztuje, biorąc pod uwagę, że to jest top jakość i ludzie biorą na Aconcaguę, bardzo zimną, bardzo suchą górę, na Denali. No. Oh my god, they kill Caddy! Ale jest, no, jest ogromna. I ciepła. E, niby według rozpiski producenta e, jestem X L-ką i to na, bardzo na górnej granicy, ale widzicie, no jest dużo za duża. E, w środku jeszcze będę mieć, wiadomo, dodatkowe warstwy z, z Gore-Texu, ale bym po prostu zagotował się tutaj. O. Śmieszne jest, no praktyczne, ale się nie mówi o tym. E, miękka, miękki polarek do wycierania nosa. Tutaj regulacje takie, żeby się dało obsługiwać to w rękawicach. Także bajer jest. I top klasa. Dobra, obejrzymy sobie trochę detali. Taka kurteczka spokojnie nada się na Aconcaguę, jest nawet troszeczkę z zapasem, e, na Denali i zobaczymy, gdzie później mnie po prostu też poniesie. A jak nie, to Małachowski posiada dobrą e, wartość od sprzedaży, więc coś tam się zawsze, mam nadzieję, uda z nią. Jak dokona żywota na moich wyprawach. Uff, muszę ściągać, bo już nie dam rady.
Dobra, tak jak mówiłem, tutaj są dwie kieszonki. Tutaj widać ten, ten sznurek z kieszeni na klacie. Samo z drugiej strony kieszonka, sznurek i tyle bajerów wewnątrz. Regulacja kaptura, bardzo ważna rzecz. Tu mamy pierwszą regulację, która jest połączona dookoła z drugą regulacją. Tu mamy wyściłane miękkie, na jakby się przecierało twarz. Jest tutaj też regulacja z tyłu. Łatwo dostępna, zawsze ktoś też może pomóc. W środku mamy jeszcze wieszaczek. Kieszenie Wam pokazywałem. Miękkie na rękawach Wam pokazywałem. Regulacja nadgarstka. Tu są, jest dużo elementów odblaskowych. A sam materiał, dla tych, co się znają, to jest pertex. Tutaj są takie mięciutkie, wyściłane kieszonki. A, oprócz tego, że jest zamek. Otwieramy zamek i co? Kolejna, kolejna kieszonka to jest. Czyli mamy kieszonkę w kieszonce, jeśli coś musi być mocno, mocno zagrzane. Jakość wykonania naprawdę imponująca. Dobra, teraz będziemy próbować to skompresować. Zobaczymy, jak małe to wyjdzie. W zestawie dwa worki do kompresji. Jeden standardowy, duży. O, patrzcie, jaki jest mały ten worek kompresyjny. To jest kurteczka Małachowskiego. To jest śpiwór Małachowskiego. Widzicie, jaka jest różnica. Także też ten worek do kompresji jest dużo, dużo mniejszy. Hmm. No dobra, to upychamy. No, pchanie kurtki to nie jest taka łatwa sprawa. Łopanie. To jest taka mordęga. Ja się zastanawiam, czy dali mi dobry worek kompresyjny, aż tyle mi zostało na zewnątrz. Uff, udało się. Jako tako to zapakować. Ok, kompresuje się do mniejszego niż myślałem, ale idzie fatalnie ta kompresja. Ten worek ma strasznie wąskie wejście. I standardowo ważymy jeden przecinek trzy kilograma.
Po wyciągnięciu kurteczka potrzebuje trochę chwili, żeby poddychać. Troszkę pogniotła się, no to jest prosto, prosto ze sklepu, nie? Troszkę, troszkę pióra wychodzi, no. Ale w tych North Face'ach drogich też wychodzi, więc to tyle z testu kurteczki. Najdroższej pewnie jakie w życiu kupię.